Wiadomości.
Będą wspomnienia, łzy wzruszenia, duma, ale i radość, że spotkania możliwe są jeszcze po latach. Przed nami siedemdziesiąta rocznica wybuchu Powstania Warszawskiego, najkrwawszej i największej polskiej bitwy dwudziestego wieku. Punktualnie o siedemnastej syreny zawyją nie tylko w Warszawie, bo uroczyste obchody powstania zaplanowane są także w większości polskich miast. Ale o bohaterach tego zrywu pamiętano także za oceanem. Z Nowego Jorku Leszek Krawczyk.
Nowy Jork. To tu w podziemnym labiryncie tuneli metra narodziło się współczesne graffiti, z czasem podniesione do rangi sztuki. My jedziemy zobaczyć pracę niezwykłą nawet jak na tutejsze nowojorskie standardy. To mural poświęcony powstańcom warszawskim. Powstaje na Greenpoincie, w Małej Polsce na północnym Brooklynie. Rafał Pisarczyk do niedawna pracował w radiu. Teraz chce już tylko malować, a to będzie jego drugi mural.
A to jest coś, co zawsze chciałem zrobić.
Dlaczego? Bo w Ameryce mało kto słyszał o Powstaniu Warszawskim, a to przecież taka niesamowita historia.
Zasługują ci ludzie na szacunek, aby ich nie zapomnieć, aby o tym mówić, uświadamiać. Nie tylko w Polsce, ale w ogóle na świecie. To jest coś, co może, wiesz, być bardzo pozytywnym dla Polski. Można być z tego dumnym.
Stare miasto, stare miasto, wiernie ciebie będziem strzec.
Kto ma wolną chwilę, przychodzi pomóc. Mural ma być gotowy za tydzień. Ale oprócz samego malowania dużo czasu zajmują rozmowy z przechodniami i tłumaczenie. Co to takiego było to Warsaw Uprising.
Stare miasto, wiernie ciebie będziem strzec.
I think it's great. I mean,
To coś wspaniałego. Warszawa kojarzyła mi się wcześniej z klubem, gdzie przychodziliśmy na koncerty.
Piękny mural, co?
Ludzie się zatrzymują, pytają, a wielu Amerykanów to właśnie stąd dowiaduje się o tym, czym było Powstanie Warszawskie. Ale tu w Nowym Jorku, w mieście, w którym narodziła się współczesna sztuka uliczna, jedna rzecz budzi szczególny podziw i szacunek. To postawa młodych harcerzy, którzy ryzykowali życiem, wymalowując na ulicach znak Polski walczącej. Mural wymyślili młodzi Polacy, często wychowani już tu, w Nowym Jorku. Grzegorz miał kilka lat, kiedy z rodzicami przyjechał do Stanów. Mówi, chodziło o oddanie hołdu ludziom, dzięki którym także tu w Ameryce możemy mówić po polsku.
Powstańcy warszawscy nie mają swojego pomnika w Stanach Zjednoczonych, nie mają swojego memoriału, nie mają muralu, mają groby oczywiście, dlatego że wielu z nich tutaj trafiło do Ameryki, wielu z nich żyło pośród nas.
Profesor Julian Kulski, jego ojciec w czasie wojny objął urząd prezydenta Warszawy. On sam brał udział w powstaniu, dziś jest architektem światowej sławy.
Niektórzy mówią, że to było piękne, ale samobójstwo.
No, to łatwo mówić po tylu latach, bo jak się nie przeżyło pięć lat gehenny y, okupacyjnej.
Byliśmy wychowani w kulcie powstań i zrywów niepodległościowych, mówi profesor Kulski. To była prawda tamtych czasów. Dziś równie ważne są podobne, ale cywilne wartości.
Ciężką pracą Walką zawsze wygramy. Także, a Polacy są doskonałymi pracownikami. Także jestem bardzo dumny z pana generacji.
I wzajemnie, panie profesorze. Mural na Greenpoincie zostanie uroczyście odsłonięty w siedemdziesiątą rocznicę Powstania Warszawskiego. Tego dnia także tu, w Nowym Jorku, zabrzmią powstańcze piosenki. Leszek Krawczyk, Wiadomości, Nowy Jork.
W historii tego wyścigu takiego sukcesu nie mieliśmy nigdy. Na prestiżowym